Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Powiem Wam, udało mi się kupić, ściągnąć, zainstalować Diablo cztery i od razu ląduje do Was pierwszy film. Nie mam pojęcia, czy będzie ich więcej, czy Wam się to spodoba, czy nie, ale na sam początek mam krótką jedną poradę, bo na pewno już troszeczkę gracie. Zauważyliście coś, że mieliście coś na początku gry, nie macie teraz tego i może w teorii byście to potrzebowali. O czym mowa? O Bassic atack, o normalnym, standardowym ataku, czyli powiedzmy naszego barbarzyńcy, uderzenie tym młotkiem, czy mieczem, czy czymkolwiek, czy toporkiem, czymkolwiek, ale po prostu uderzenie. Jak zauważyliście, jak tylko wejdziecie sobie w drzewko umiejętności, zdol-, zdolności i sobie tutaj dodacie zdolność jakąkolwiek, oczywiście przy trzecim poziomie możecie korzystać z dwóch umiejętności, to znika Wam podstawowy, standardowy atak, czyli machnięcie mieczem i dalej musicie korzystać z many i tak dalej, żeby tego, żeby w ogóle zaatakować. Po co to Blizzard zrobił? Może po to, żeby po prostu przyspieszyć troszeczkę rozgrywkę, nie wiem, żeby nadać troszeczkę smaczku, bo w dwójce, w jedynce można było uderzać po prostu zwykłym mieczem, zw-, zwykłym orężem. Zadawało to jakieś tam obrażenia, małe, większe, mniejsze, bez różnicy, ale tak było i wtedy każdy, każda umiejętność specjalna, obojętnie jaką postacią, zażerała nam manę. Do tego mieliśmy butelki many, dzięki czemu mogliśmy mm, podładowywać sobie i dalej wykorzystywać umiejętności specjalne. Tutaj nie ma czegoś takiego, nie ma systemu butelek many. Tutaj tak naprawdę od razu po zrobieniu pierwszego, czy tam po zrobieniu drugiego poziomu zaczynacie walczyć umiejętnościami specjalnymi. O, tutaj na przykład nagła szarża i mamy ją. Nie mamy zwykłego żadnego uderzenia, jak widać pali się, wykorzystuje. A jak wrócić do tego? Bardzo prosto. Zobaczcie, wystarczy, że usuniemy umiejętność i od razu nam się pojawia ranga pierwsza, atak, standardowy basic attack. Widzicie? Tak to wygląda. Miejcie to tylko na pierwszym poziomie i dalej zapomnijcie. Jest to Wam do niczego kompletnie niepotrzebne w Diablo cztery. To byłoby na tyle. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału. Jeśli chcecie więcej takich filmików o Diablo cztery, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, to nic Was nie ominie. Będę starał się na bieżąco nagrywać Wam jakieś filmiki z poradnikiem. Pozdrowienia, dzięki, nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia.